Cześć, w związku z nadchodzącym karnawałem przygotujemy sobie faworki. Jest to jeden z bardziej klasycznych przepisów, który jest popularny od dawien dawna. Pojawiły one się w aktualizacji styczniowej. Zobaczymy, jak one będą smakowały, zobaczymy, jak one wyjdą. Jeżeli Wy również jesteście ciekawi, zapraszam do dzisiejszego odcinka.
Do przygotowania faworków potrzebujemy 250 g mąki, 5 żółtek, kwaśną śmietanę 40 g, tu jest dziesiątka, my używamy dwunastki, 10 g wódki oraz 5 g cukru. Jakiś czas temu przygotowywaliśmy na naszym kanale oponki i wtedy smażyliśmy to na smalcu, dlatego że ja korzystam zawsze ze smalcu, a nie z oleju. I został nam ten tłuszcz, no szkoda było go wylewać, bo używaliśmy raz, a jednak coś to kosztowało i to nam zostało, więc ja sobie to przełożyłam do miseczki, schowałam do lodówki i jak widzicie teraz do faworków jest jak znalazł, także jakbyście szukali alternatywy, to fajny sposób. Zanim zaczniemy przygotowywanie naszych faworków, ja sobie rozpoczynam od powolnego rozpuszczania naszego tłuszczu. Tutaj się nic nie stanie, zawsze możemy to zmniejszyć bądź zgasić, a szybciej nam później pójdzie. Czas przyrządzania 10 minut, łączny czas 30 minut. Przepis oceniony jako łatwy pochodzi z oficjalnej platformy Monsieur Cuisine i wyjdzie nam z tego 30 faworków. Zobaczymy, rozpoczynamy gotowanie. Na początek 250 g mąki wrzucam do pojemnika miksującego. Po mące dodaję 5 żółtek. Kolejna śmietanę. Tak jak mówiłam, u nas to jest śmietana dwunastka, dlatego że nie wiem, może Wy gdzieś spotkaliście się z dziesiątką, ja nie znalazłam, jest dwunastka. Wódka. I ostatni składnik, czyli cukier. Jak widzicie, składników jest naprawdę niewiele, także wydaje się to szybkie w przygotowaniu, zobaczymy jak będzie. Teraz czas na ugniatanie. 45 sekund, tryb zwykłe ugniatanie, ruszamy. Tłuszcz nam ciągle się tutaj w międzyczasie rozpuszcza, faworki się wygniatają. Nasze ugniatanie zakończone. Teraz ciasto musimy rozwałkować na podsypanej mąką stolnicy, na placek grubości 2 mm i wielkości 90 na 10 cm. Kroimy w paski 3 na 10. Także najpierw zobaczę, jak to jest ciasto. Właśnie wiecie co, ja ostatnio dzisiaj gdzieś przeglądałam jakieś informacje, że ktoś już robił ten przepis i że to ciasto wychodzi takie nielepiące się. I też dostałam informację, że w takim przypadku najlepiej jest dodać trochę kwaśnej śmietany. Także ja idę do lodówki po śmietanę, dodajemy śmietanę i jeszcze raz to mieszamy. Pamiętajcie, że zawsze lepiej dodać dwa razy niż później odejmować, bo tego się nie da. Więc ja na razie powiedzmy, że dam taką łyżkę. Myślę, że to już pomoże. I ponownie zamykam sobie pokrywkę i wracamy do wcześniejszego kroku. Jeszcze raz wygnieciemy te 45 sekund. Zobaczmy, jak jest po ugniataniu numer 2. No i teraz jest już zdecydowanie lepiej. Ciasto przynajmniej skleiło się ze sobą. Ja tutaj sobie przełożę, już przygotowałam w międzyczasie też stolnicę. Ciasto wyciągnę. Jeszcze dłoń mi zagniotę, zobaczę, czy to jest to, o co chodzi.
Wydaje się, że tak. Także wałkujemy ciasto. Delikatnie sobie tutaj mąką podsypuję stolnicę. To ciasto dłonią najpierw rozpłaszczę i teraz będę wszystko rozwałkowywać bardzo cienko, żeby te faworki były takie cieniutkie, chrupiące. O to nam chodzi. Was serdecznie zapraszam do dołączenia do naszej grupy na Facebooku oraz do zaobserwowania nas na Instagramie. Linki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Tutaj, ale zobaczcie, fajna jakby sytuacja z tą śmietaną, znaczy no nie fajna, ale dobrze, że to się wydarzyło i to widocznie jest powszechny problem z tą śmietaną, bo mówię, ja zdarzyło mi się, że dzisiaj rano akurat czytałam o tym, ktoś robił te faworki, pisał, że tej śmietany, znaczy, że po prostu ciasto jest nielepiące się, za mało gęste, także ja już wiedziałam, co robić. Dla Was wskazówka od razu, żeby dodawać więcej śmietany. Ciasto rozwałkowane najcieniej jak się dało. Jak widzicie, zrobiła nam się tego potężna połać. Cóż, teraz musimy jakoś to tak mądrze pokroić. Ja myślę, że sobie najpierw odkroję tutaj od góry taki mniej ładny kawałek. I pokroję to może najpierw w takiej długości pasy. To, co mi zostało, na pół. I co? Teraz kroimy w ten sposób. Faworki pokrojone możecie robić dłuższe, krótsze, to już wszystko od Was zależy. No i teraz kluczowa rzecz, każdy na środku musimy naciąć. Dobra, jeden rząd nacięty. I co porobimy po nacięciu? Bierzemy faworka i musimy go przewinąć. Ma nam powstać coś takiego. Odkładam sobie na bok, olej się, nasz tłuszcz, smalec się grzeje i będziemy je za chwilę wrzucać i smażyć. Jak widzicie, tak się prezentują nasze faworki. Na ten moment wyszło ich 40, zostały mi jeszcze takie odcinki ciasta, które ja zaraz sobie przegniotę i rozwałkuję i dosmażę. Na ten moment za chwilę smalec będzie gotowy, wrzucamy i smażymy. Nasz smalec osiąga już temperaturę 170 stopni, czyli to jest taka, w jakiej mamy smażyć nasze faworki. Także bierzemy i wrzucamy je na gorący tłuszcz. Wrzucam faworki na tłuszcz, smażymy je do momentu wypłynięcia na złoto-brązowy kolor. Myślę, że 4 nam tutaj się zmieszczą. Jedna strona, później przewracamy z drugiej. Złoto-brązowy kolor. Mam przygotowany ręcznik papierowy, na którym będę osączała faworki. Pierwsza partia usmażona. Ostrożnie wyciągam I odkładam tutaj na papier, żeby osączyły się z tego tłuszczu. I tak samo z każdą kolejną. No troszeczkę nam to zajmie, ale myślę, że to jest warte tego, co za chwilę będzie, jak będziemy jedli. Tak się prezentują gotowe, skończone faworki, u nas posypane klasycznie cukrem pudrem. Wyszło około 50 sztuk. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
No to co? Czas na krótkie podsumowanie naszych faworków. Myślę, że na początek to musimy sobie spróbować jednego. Bierzemy sobie takiego, smacznego. Słuchajcie, faworki mega kruche. W ogóle nie przyjęły praktycznie tłuszczu, są takie czuć, że stosunkowo lekkie, delikatne. Jak widzicie, kruszą się. Ciasto ogólnie nie było słodkie, sama słodycz jest nadana poprzez posypanie cukrem pudrem. Wydaje mi się, że to jest tak prosty przepis, tak łatwy w przyrządzeniu, że tutaj nie można nic zrobić. Jedyna uwaga właśnie z tą dodatkową łyżką śmietany, która była dodana, ponieważ ciasto było tak kruche, że nie dało się go zlepić. Finalnie policzyliśmy, wyszło dokładnie 45 faworków, także z tego przepisu miało wyjść 36, u nas wyszło 45. Prawdopodobnie wzięliśmy cień i to rozwałkowaliśmy, ale po usmażeniu, zobaczcie, on jest takiej grubości. Czy ja wiem, czy on jest cienki, czy on jest grubszy? No nie wiem, wydaje mi się, że jest taki akurat. No ale to kwestia gustu, każdy rozwałkuje, jak będzie miał ochotę. Z naszej strony wszystko. Widzimy się już w kolejnych produkcjach. Dajcie znać w komentarzach, czy robiliście, czy coś modyfikowaliście, czy też dodawaliście łyżeczki śmietany. A my widzimy się już w kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!